Zapraszamy na wspaniałe wydarzenia Spotkanie Polonii i Polaków za granicą, Niepodległa, poświęcone duchowi patriotyzmu, wolności i niepodległości. Trwające od piątku dziesiątego listopada do niedzieli dwunastego listopada wydarzenie było się w sercu miasteczka Freiburg w Niemczech, w miejscu, gdzie tchnęło życie w historię i zaszczytną chwałę Polski. Na tle pięknych świątyń, obrastających w ducha tradycji i tożsamości, konferencja naukowa Familiaris zgromadziła uczestników przy kościele P M K we Freiburgu. Wspaniała wspólnota, łącząc się online i osobiście, brała udział w dyskusjach poruszających tematykę tradycji, tożsamości, tolerancji. To spotkanie, nasycone emocjami i intelektualnym bogactwem, stało się źródłem inspiracji dla uczestników. Sobota i niedziela obfitowały w różnorodne aktywności, wzbogacając nasze doświadczenia i serca. Wydarzenia zogniskowane wokół wystaw, warsztatów i koncertów rodzinnych przeniosły nas w świat polskiej historii, pasji i poświęcenia.
To jest coś niesamowitego. Ja spotykam się na całym świecie w zasadzie właśnie z naszymi dzieciakami, z naszymi rodakami. W tym miejscu nie sposób nie podziękować rodzicom, że wysyłają te dzieci do różnych szkół, bo to są dzieci, szkoły sobotnie, to są szkoły w systemach oświaty danego kraju, ale to przede wszystkim dzięki rodzicom, którzy czują potrzebę wysłania swojego dziecka do polskiej szkoły, żeby nie zapomniało języka polskiego, bo jednokrotnie, niejednokrotnie będąc w systemach danej szkoły, danego kraju, te dzieci nie mówią po polsku, ale rodzice czują tą potrzebę tej polskości. To jest też o tyle ważny element, że ta dwujęzyczność, która w tej chwili staje się niesamowitym atutem takiego młodego człowieka, bo on musi, może wrócić do szkoły, na studia w Polsce, ale jednocześnie może być niezłym biznesmenem, bo ma już dwa języki na starcie. Ma język tam, gdzie mieszka i język nasz polski, a polski nie jest łatwym językiem. I to jest ta właśnie polskość. To jest coś, co Polacy chyba na świecie, a jest nas ponad dwadzieścia milionów poza, poza granicami kraju, zrozumieli, bo tych szkół jest dużo i one działają bardzo prężnie, no i stanowią tak naprawdę niesamowite, fajne miejsce poznania się Polonii, tak? Są to miejsca integrujące. No a przede wszystkim dzieciaki. Bez dzieciaków nie byłoby systemu, nie byłoby Polski.
Wystawa Ulmowie. Nie ma większej miłości ukazała historię w sposób wzruszający i inspirujący, malując barwny obraz dziedzictwa narodowego. Podczas uroczystej mszy świętej, celebrowanej przez księdza kanonika Stanisława Steca, duchowość wydarzenia osiągnęła swoje apogeum.
No dzisiaj to niezwykłe przecież święto, bliskie każdemu z nas, bo przecież to nasza ojczyzna, to nasza miłość, to nasz patriotyzm.
Gdybyśmy byli w Polsce w tym momencie, to bym powiedział, ojczyzna to nasza matka, nasza ziemia, jak zwykł mówić nasz wielki Jan Paweł drugi Święty. Ale w kraju emigracji mogę powiedzieć, że to ojczyzna to nasza matka. Człowiek w życiu ma trzy matki. Matka rodzicielka, matka ojczyzna i nasza matka w niebie, ta, która nas prowadzi. To istotne i ważne. I dzisiaj, kiedy świętujemy naszą polskość, naszą tożsamość, e, związane z tym, co powiedziałem na początku, że, że symbolem tożsamości człowieka zawsze pozostanie po pierwsze język na emigracji, którego się uczymy. To wielka wdzięczność dla rodziców, którzy chcą uczyć dzieci tego języka. Tak? Kolejnym symbolem tożsamości pozostanie chrześcijaństwo, czyli krzyż, jak Adam Mickiewicz zwykł pisać, tylko pod tym krzyżem, pod tym znakiem Polska jest Polską, a Polak Polakiem. Tak? I wreszcie relacje międzyludzkie, które stanowią cechę wspólnotowości.
W sercach uczestników prace dzieci na wystawie Zakładka Patriotyczna Anny Nowakowskiej-Stasiny wzbudzały wdzięczność i miłość do ojczyzny. Warsztaty plastyczne i patriotyczne były przestrzenią twórczego wyrażania patriotyzmu, podczas gdy gry i koncerty rodzinne przynosiły radość i wzruszenie.
Mam wrażenie, że coraz bardziej, coraz więcej i coraz cieplej widać sens i rolę Polonii za granicą. To też na przestrzeni lat ostatnich się zmienia, chociażby dlatego, że ta grupa chociażby nowej emigracji wyjechała. To są ludzie, którzy mają potencjał, mają wykształcenie, często zdobyte tutaj w Polsce, jadą w często nieznane, ale tam się świetnie odnajdują i, jest, i są pewnym kapitałem, który również w Polsce można korzystać z tego kapitału, tak żeby wspólnie podejmować różne inicjatywy międzynarodowe. To są też ludzie, którzy mają w sobie takie poczucie być może jeszcze sprawczości na rzecz Polski, nie tylko ekonomicznie, ale też i chociażby to, że bardzo wiele osób z tej nowej migracji chce się zrzeszać w postaci różnych właśnie stowarzyszeń, fundacji, grup formalnych, nieformalnych, do tego, żeby działać na rzecz pamięci, kultury, historii Polski w tych swoich środowiskach, szczególnie ze względu na dzieci, które wychowują, z którymi żyją, które są dla nich ważne i to przekazanie tradycji polskiej też powoduje, że zarówno wraca się do tych organizacji polonijnych, chce się korzystać z potencjału tego z Polski. Stąd Bardzo się cieszę, że współpraca między organizacjami polonijnymi za granicą, ale też i z tymi organizacjami, które mogą coś zaoferować Polonii za granicą, rozwija się tak żywo i że to jest ogromny potencjał, który możemy wspólnie zagospodarować, dzieląc się tym swoim potencjałem, który mamy.
Debata na temat rodziny wielokulturowej trzy T oraz projekcje filmów patriotycznych stały się refleksyjnym wyznacznikiem, który otwierał nasze umysły na wielość kultur. Po tych intensywnych emocjach, poczęstunek obiadowy, przygotowany przez Sabinę Smyrak i Bogumiłę Białecką, był nie tylko chwilą odpoczynku, ale i integracji.
Dzisiaj w programie zapraszamy do fotografii patriotycznych, zapraszamy na wystawę Ulmów, zapraszamy na debatę rodzin wielokulturowych, które właśnie podejmą ten temat, jak oni w swojej rodzinie podejmują temat realizację tego, tego trzy T, tradycji, tożsamości i tolerancji. To też koncert rodzin pod tytułem Niepodległa, to warsztaty plastyczne dla dzieci z emigracją i będą malować takie kamyki patriotyczne, biało-czerwone i różne tutaj jeszcze będą, u, myślę, kreatywność zostanie uruchomiona u dzieci. To będą też gry patriotyczne. Zaprosimy do tego ich rodziców właśnie. Są dwie grupy i dla starszych dzieci, i dla młodszych dzieci, a także Kino Polskie. Chcemy wyświetlić dla nich właśnie takie krótkie filmy mówiące o tym, co to jest niepodległość, co to są symbole narodowe. Chcemy też im wyświetlić kontekst tutaj celebrowanego wczoraj święta Świętego Marcina, te tradycje, żeby te dzieci miały taki kontekst. Często nie mamy czasu po prostu w ciągu naszych obowiązków, w ciągu tygodnia, miesiąca czy roku, a chcemy właśnie, żeby to spotkanie było takim czasem, który chcemy podarować wzajemnie dla siebie, ale też właśnie tak troszeczkę skraść czas rodzin, dzieci, seniorów, żeby zobaczyli, że nie tylko właśnie te wszystkie nasze terminy, które w ciągu całego roku mamy, są tak ważne, ale takie drobne właśnie chwile, które dają nam refleksję, które dają nam też taką zadumę i mogą też pokazać właśnie, kim jesteśmy, kim ja jestem, jaka jest moja tożsamość, co dla mnie jest ważne, te wartości, przekazywanie wartości i w którym kierunku, czy ja chcę tutaj być, dlaczego tutaj jestem. Przecież wyjechałem na przykład tylko na pół roku, a jestem już tutaj x lat. Także to są różne tematy, chcemy spotkać te, te osoby, też wzajemnie dać im taką przestrzeń. To jest przestrzeń do rozmów, do dyskusji, do debat, do spędzenia wzajemnie ze sobą czasu, żeby, bo czas dzisiaj to jest najcenniejsze, co możemy podarować drugiemu człowiekowi, więc chcemy też podarować my swój czas jako właśnie członkowie Familiaris dla naszej wspólnoty tutaj lokalnej, ale też chcemy, żeby właśnie sprowokować, żeby osoby tutaj, rodziny szczególnie nam leżą na sercu, żeby poświęciły dla siebie czas, żeby pobyli tutaj właśnie i ze swoimi dziećmi, często na, ze swoimi rodzicami, czyli takie też spotkania wielu pokoleń.
Zacznę może od tego, jak wczoraj mieliśmy taką małą próbę generalną z dziećmi, które tutaj były. I jedno z dzieci, Rita, właśnie powiedziała wierszyk Kim ty jesteś, Polak mały. To powiem szczerze, że poleciały mi łezki, bo nie dość, że tak pięknie wyrecytowała ten wierszyk, to jak człowiek tak naprawdę zagłębi się w słowa tego krótkiego wierszu, który znamy tak naprawdę z naszego dzieciństwa, pokazuje, jak ważna jest ta symbolika, jak ważna jest, jak ważny jest patriotyzm, który jest w nas zaszczepiany już w domu. Więc to, to, to święto jest dla mnie również takim przypomnieniem tego wszystkiego, jak ja jako dziecko i później dorosła nastolatka świętowałam w Polsce, jeszcze będąc w kraju. To święto. Przypomniałam sobie właśnie, jak śpiewaliśmy pieś, pieśni patriotyczne w chórze, w którym też śpiewałam, wszelkie przedstawienia w szkole i całą historię, która powinna być ciągle odświeżana i przekazywana dalej.
Mały, jaki znak twój orzeł biały, gdzie ty mieszkasz między swymi, w jakim kraju z polskiej ziemi, czym ta ziemia twoją, moją ojczyzną, czym zdobyta krwią, krwią i blizną, czy ją kochasz, kocham szczerze, a w co wierzysz, w Polskę wierzę.
Na konkurs zrobiłam zakładkę. Robiłam ją takim pistoletem, co ma bardzo gorący klej. Jest takie serce, na jednej stronie jest przyklejone, a na drugiej nie i można to włożyć na papier i, i, i ma takie sznurówki na dole. Polska ma flagę biało-czerwoną. No i taka jest moja zakładka. Czerwień to miłość, biel serce czyste, piękne są nasze barwy ojczyste.
No tak, to jest właściwie przyjemne tak malować. Lubię tak malować, no. Zrobiłam dwie zakładki, jedna była z pomponików białych i czerwonych, a drugą po prostu zrobiłam z takiej falbanki i czerwonej, em, czerwonej kartki. Nie, to nie było aż takie trudne. Tak, właściwie jest bardzo fajnie. Podoba mi się, no.
W sercach pozostały wspomnienia tych wyjątkowych dni, które jednoczyły polską społeczność, by celebrować wspólną historię i wartości. Te wydarzenia to inspiracja do refleksji nad dziedzictwem narodowym.
Drodzy widzowie, jeżeli doceniacie naszą pracę, cenicie wartościowe treści i chcecie być na bieżąco z najnowszymi wydarzeniami, zapraszamy do subskrypcji naszego kanału na YouTube. W ten sposób zawsze będziecie na czas informowani o naszych nowych publikacjach i nie przegapicie żadnej ważnej relacji. Jeśli podobał Wam się dzisiejszy program, pokażcie to, klikając łapkę w górę pod tym filmem. Wasze wsparcie motywuje nas do dalszej pracy i pozwala nam docierać do coraz szerszego grona odbiorców. Dziękujemy Wam za każdą subskrypcję, każdy like i udostępnienie. Do zobaczenia w kolejnych filmach.